Witajcie. Mam nadzieję, że słyszycie tą samą ciszę co ja, która co jakiś czas przerywana jest ptasim śpiewem. Jesteśmy w kamieniołomie Libana, czyli praktycznie w samym centrum miasta, jakieś 4, może 4,5 km od rynku głównego. A zupełnie nie słychać miejskiego zgiełku. I proszę mi uwierzyć, że nie zależy to od sytuacji, która aktualnie ma miejsce, ponieważ podczas każdej wizyty w tym miejscu zupełnie nie czujemy, że jesteśmy w mieście. I jeszcze kilka miesięcy temu spotykaliśmy się tutaj wspólnie na spacerach badawczych. I to właśnie dzięki naszej wspólnej pracy i zaangażowaniu kamieniołom Libana ma szansę zostać użytkiem ekologicznym. Niestety nie będę w stanie dzisiaj pokazać wszystkich rzeczy, które udało nam się zaobserwować podczas spacerów. Niemniej zainteresowanych zachęcam do przeczytania sprawozdania ze spacerów badawczych, które można znaleźć na stronie Zarządu Zieleni Miejskiej w Krakowie. Dzisiaj ze względu na sytuację zapraszam Was na ten nietypowy, bo wirtualny spacer po kamieniołomie, z nadzieją, że już niebawem będziemy mogli się wspólnie spotkać i odkrywać bogactwo przyrodnicze Krakowa. Zapraszam.
Kamieniołom Libana jest miejscem o bardzo trudnej historii, ale i o wielkim przyrodniczym znaczeniu. Jesteśmy świadkami, jak do tego opuszczonego miejsca stopniowo wkracza przyroda, która leczy rany. I wartość przyrodnicza tego obszaru jest nieoceniona. I to dlatego, że na stosunkowo małym obszarze możemy zaobserwować niecodzienną mozaikę siedlisk. Podczas zaledwie godzinnego spaceru możemy tutaj zaobserwować zarówno ciepłolubne murawy kserotermiczne, jak i zbiorowiska roślinności wodnej i wilgociolubnej, poprzez zwarte zarośla krzewiastych wierzb na wielogatunkowych lasach kończąc. A uzupełnieniem tego wszystkiego są dwa okresowe zbiorniki wodne i urozmaicona rzeźba terenu. I to wszystko sprawia, że na stosunkowo niewielkim terenie mamy niezwykle cenną mozaikę siedlisk, stanowiącą miejsce życia dla bardzo wielu różnych organizmów. I to właśnie ta mozaika siedlisk sprawia, że jest to szczególne miejsce na mapie Krakowa, które zasługuje na utworzenie na jego terenie użytku ekologicznego.
Jeśli bliżej przyjrzymy się zboczom skalnym, zauważymy, że gdzieniegdzie pojawiają się niewielkie drzewa i krzewy, takie jak wierzby, topole, głogi czy brzozy. To powolne wkraczanie drzew i krzewów na tereny otwarte nazywane jest sukcesją, jednak nie zawsze to zjawisko jest pozytywne. W tym przypadku sukcesja może zagrażać cennym murawom kserotermicznym, które rosną tylko i wyłącznie na silnie nasłonecznionych, odsłoniętych stokach. Takie półki skalne są również idealnym miejscem gniazdowania wielu gatunków ptaków, takich jak jerzyki, sokoły czy pustułki. Gniazda założone na takich stromych zboczach są bardzo bezpiecznym schronieniem, a to dlatego, że są praktycznie niedostępne dla drapieżników. Pamiętam, że podczas jednego z ornitologicznych spacerów badawczych dokładnie w tym samym miejscu obserwowaliśmy siedzącą pustułkę. Jeśli będziemy mieli odrobinę szczęścia, mam nadzieję, że i dzisiaj uda nam się wypatrzyć jakąś pustułkę. Chodźmy dalej.
Niesamowite. Jesteśmy dosłownie jakieś kilkanaście metrów od półek skalnych, przy których się zatrzymaliśmy i spójrzcie, kto przez cały ten czas nas obserwował. To samiczka pustułki. Tak, samiczka. Samiec miałby popielatą główkę i popielaty ogon. Ten ptasi śpiew w tle to nie pustułka, to odzywa się sikorka modraszka. Niesamowite.
Pamiętacie, jak wspominałam o cennych murawach kserotermicznych? Spróbujmy teraz bliżej przyjrzeć się jednej z nich. Tutaj zakwita na żółto i wszystko wskazuje na to, że jest to pięciornik wiosenny. Tak, najprawdopodobniej tak. Kwitnie on od marca do maja i jest rośliną charakterystyczną dla muraw kserotermicznych. Oprócz pięciornika na takich murawach możemy zaobserwować też macierzankę pannońską, goździka kartuska, marzankę pagórkową, rozchodnika czy bodziszka czerwonego. Wszystkie te rośliny są bardzo dobrze przystosowane do
Porastania takich silnie nasłonecznionych gleb zasobnych w wapń. A to dlatego, że są odporne na niedobór wody i mają długie korzenie, dzięki którym pobierają wodę z głębszych warstw ziemi. Dodatkowo część z tych roślin pokryta jest taką substancją zabezpieczającą je przed utratą wody. Ta substancja jest woskowa. Jesteśmy na południowym zboczu kamieniołomu i można powiedzieć, że to południowe zbocze jest porastane przez międzynarodową roślinność. Spotkać możemy tutaj głównie nawłoć kanadyjską, która, jak sama nazwa wskazuje, przywędrowała do nas z Ameryki Północnej. Jest też nazywana drzewkiem Matki Boskiej, najprawdopodobniej dlatego, że jej pierwsze złociste kwiaty pojawiają się w okresie zdobienia ołtarzy w święto Matki Boskiej Zielnej. Święto to przypada na połowę sierpnia. Nawłoć kanadyjska jest gatunkiem inwazyjnym, który przeszkadza we wzroście naszym rodzimym gatunkom. Nawłoci towarzyszy rdestowiec, który z kolei przywędrował do nas z Azji. Roślina ta może dorastać nawet do 4 metrów. Ten przede mną ma może ze 2-2,5 metra. Jego łodygi przypominają nieco łodygi bambusa, a to dlatego, że są puste w środku. O, spójrzcie. Te puste łodygi są idealnym wypełnieniem dla tak zwanych domków dla owadów, a że to najwyższy czas, żeby zaprosić tych skrzydlatych mieszkańców do naszych ogródków, nazbieram trochę łodyżek przy okazji. O ogromnej bioróżnorodności kamieniołomu świadczą też licznie występujące tutaj krzewy i drzewa owocowe. Są one uwielbiane przez ptaki, które zajadają się ich smacznymi owocami. Spójrzcie, to jest owoc głogu, który bardzo długo pozostaje na gałęziach. Tuż obok głogu rośnie dzika róża, a to jej owoc. Także skrzydlaci mieszkańcy mają w czym wybierać.
Jesteśmy teraz na dnie kamieniołomu i jeszcze niecały rok temu w tym samym miejscu obserwowaliśmy bujne życie toczące się nad wodą. No dzisiaj praktycznie bez trudu możemy tędy przejść, w ogóle nie zamaczając butów. No niestety brak śniegu w zimie i mała ilość opadów w marcu sprawiły, że większość terenów podmokłych w kamieniołomie zupełnie wyschła. Mam nadzieję, że drugie oczko wodne ma się lepiej. Chodźmy sprawdzić.
W drodze do zbiornika wodnego mijamy jedno z moich ulubionych miejsc. Pod okapem tych fantazyjnie powyginanych i splecionych wierzb można poczuć się jak w wiecznie zielonych lasach namorzynowych. Oczywiście lasy namorzynowe występują w zupełnie innej strefie klimatycznej i nie mają nic wspólnego z tym pięknym zadrzewieniem wierzbowym. Jednak na pierwszy rzut oka można doszukać się podobieństwa. Przyjrzyjmy się jednak bliżej pniom drzew. Wyglądają, jakby miały włosy. Te cienkie, malutkie niteczki to korzenie nazywane korzeniami przybyszowymi. Jako że wierzby uwielbiają wilgoć i bardzo często rosną na terenach zalewowych okresowo, z nadmiarem wody radzą sobie właśnie wypuszczając z pnia korzenie przybyszowe. Gdy poziom wody podnosi się powoli, korzenie te wyrastają coraz to wyżej pnia. W konsekwencji drzewo wygląda, jakby porośnięte gęstą i długą brodą. Spójrzcie, ta wysokość występowania korzeni świadczy, że najwyższy poziom wody sięgał do moich kolan. Oczywiście te wahania poziomu wody zależą od ilości opadów atmosferycznych. Na szczęście drugi większy zbiornik ma się lepiej. Jest w nim ciągle trochę wody. I to szczególnie ważne dla przetrwania płazów i wielu bezkręgowców, które żyją na tym terenie. Na przykład ważek, które w tamtym roku udało nam się licznie zaobserwować podczas spaceru. Niestety widzimy również bardzo dużo śmieci, zarówno w wodzie, jak i na brzegu. Jeżeli widzimy śmieci w takich miejscach, to zbierajmy je. Taka szklana butelka, oprócz tego, że rozkłada się kilka tysięcy lat, to jest śmiertelną pułapką dla owadów, w szczególności dla chrząszczy, które po wejściu zostają dosłownie nabite w butelkę. Nie są w stanie z niej samodzielnie wyjść.
Dlatego ja zawsze na wycieczki zabieram ze sobą worek na śmieci. I cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zabrać się za porządkowanie, a tym, którzy wytrwali do końca, podziękować za wspólnie spędzony czas. I zapraszam Was na kolejne spacery wirtualne, podczas których odkryjemy kolejne bogate przyrodniczo miejsca w Krakowie. Dziękuję, zapraszam i pozdrawiam.